Witajcie, moi drodzy, to Rivid z tej strony. Ja już jestem podekscytowany, bo Sacrifice of the Vaal już trafi na nasze komputery osobiste, będziemy mogli grać. Więc Path of Exile dostaje rozszerzenie. Bardzo mocne rozszerzenie. Ja jestem pod wpływem wywiadu z Chrisem Wilsonem. To jest szef G G G, twórca PoE. I powiem wam, pokazywał naprawdę piękne rzeczy. Bez spoilerów, czyli jeszcze wiele mamy do zobaczenia, ale skrzynie, które można enchantować, kurczę, żeby dostać lepszy loot po rozwaleniu strażników, to jest fajna rzecz. Oczywiście to jest na lidze Ambush, czyli nie hardkorowej. No ale nowe gemy, piękne efekty, nowy content, nowe miejscówki, nowi bossowie, nowe możliwości, nowe drzewko. Piękna sprawa, ale to nie jest odcinek o tym. Odcinek jest o tym, że ja postanowiłem pogadać też również z Chrisem, bo stwierdziłem, że u nas w Polsce Path of Exile, no za mało tego Path of Exile w Path of Exile jest, no. Przy, w naszym kraju przydałoby się popchnąć Path of Exile w kierunku Polaków troszkę bardziej i dlatego wszemi wobec ogłaszam konkurs. Konkurs, w którym do wygrania jest kod. Kod na sto punktów w sklepie dla mikrotransakcji, a właściwie to osiem takich kodów. No mniej więcej jeden jest o wartości dziesięć dolarów, ale fajna rzecz jest taka, że możecie sobie kupić co chcecie. Jak chcecie aureolkę z błyskawicami, to bez problemu. Jak chcecie buty, jak, co was parzą, na przykład, bo biegacie szybciej dzięki temu, wiadomo, to bez problemu. Czyli wybieracie co chcecie. Co trzeba zrobić? Zrobić screenshot sweet focie z jakimś bossem, słuchajcie, albo z jakimś... E, mm, trzeba zawrzeć jakiś nowy content z dodatku na tym screenie. Na przykład jakaś komnata ociekającą krwią, pięćdziesiąt tysięcy poległych stworów, albo jakiś ciekawy efekt z tego niesamowitego nowego gemu i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście wysyłacie mi tego, tego screenshota do dwudziestego piątego marca, moi drodzy. I później wybieramy oczywiście zwycięzców, osiem kodów do wygrania. Wysyłajcie te screenshoty na maila konkurs poe małpa interia kropka p l. Bardzo ważne, na maila. I słuchajcie, z tej rozmowy z Chrisem wynikła jeszcze jedna sprawa. Ja stwierdziłem, że kurczę, będziemy streamować PoE, to czemu by nie zaprosić twórcy gry na streama, na Twitch T V. I nie ma problemu. <laughs> Słuchajcie, jeszcze oczywiście daty konkretnej nie mam, ale będziemy mogli go zasypać pytaniami, pogadać, pokazać, że jakie w Polsce są fajne chłopaki. Słuchajcie, ogólnie e, Chris Wilson znajdzie się na kanale Rivida na Twitch T V i będzie dość ciekawy event. Z tego powodu naprawdę. Więc serdecznie zapraszam ogólnie do konkursu i życzę wam oczywiście powodzenia, no i ciekawej przygody w Sacrifice of the Vaal. Ja czekam, czekam bardzo. Oczywiście tryb H C, Invasion H C już czeka na nasze zwłoki. Właściwie, bo twórcy powiedzieli, że ten tryb, ta liga będzie po prostu mordować graczy. Fajnie.